O, tak się cieszę, wreszcie jestem w moim domu i sobie oglądam jakieś filmy przyrodnicze o kotkach, pieskach. O, tutaj też coś leci. A właściwie tak się cieszę, że już wróciłam, widzowie. Już wreszcie koniec tego K-popu, tego Demon Hunters i tak dalej. Już mam dość tego Jinu. Ale oni chyba już sobie pojechali, bo ja właściwie nie wiem, co się stało. Ostatni raz widziałam ich w tej jaskini, kiedy, wiecie, było takie zaprzysiężenie ich miłości i wspólnie będą chcieli spędzić razem ze sobą życie. Widzowie, zostawcie łapeczkę do góry dla miłości Jinu i Rumi. Ja im życzę jak najlepiej, ale ja już wróciłam do domu, dlatego że pięcioraczki i mała Amelka idą już niedługo, bo w poniedziałek do szkoły. Widzowie, subskrybujcie kanał, ponieważ mała Ami idzie pierwszy dzień do szkoły i ten odcinek się pojawi o godzinie 12 1 września, ale czekajcie, kto tu dzwoni? Co się dzieje? Nie spodziewam się żadnych gości.
Patty!
Co? Ej, ja znam ten głos, kojarzę.
Patty!
Jinu?
Witaj, Patty!
Cześć, Patty!
Jinu? Rumi?
Tak!
Ale kto to jest?
Dzieci! Dzieci, wysiadać!
Dzieciaki, chodźcie!
Ej, kto to jest Rumi? Ty jesteś w ciąży?
No a nie widać?
Ale co to są? To są wasze dzieci? Wy już macie tyle dzieci? Przecież niedawno jeszcze nie mieliście dzieci. O, tu jest mój demonek, w sensie już nie mój.
To są nasze dzieciaczki!
Wszystko nasze.
Okej. Dużo ich macie.
No pewnie.
Bo jesteśmy dużą, szczęśliwą rodzinką.
I następny jest w drodze.
A od kiedy wy macie tyle dzieci, Jinu? Czy to też jest sprawka eliksirów? Wy macie małą Rumi, Mirę, małą Zoe i małego demonka, czyli babyka?
No... Ja się znam na eliksirach tych wszystkich.
Ale dlaczego ty masz tyle dzieci?
Tak, prawda.
Aż po co wam tyle dzieci? W ogóle jak wy to robicie?
Bo ja chcę mieć dużą, szczęśliwą rodzinę, Patty. Wszystko się zmieniło.
O, ja się cieszę w sumie.
Właśnie.
Cieszę się, Jinu, że założyłeś swoją rodzinę, że już nie chcesz mieć ze mną rodziny.
Ja trochę chciałem się pochwalić przed tobą trochę.
O, chciałeś się pochwalić i widzę, że Rumi jest jeszcze w ciąży, więc kolejne w drodze.
Pokazać, że...
O, no naprawdę.
Tak, nie mogę się doczekać.
No naprawdę nie żartowałeś z tym, że chcesz mieć rodzinę z Rumi.
To już wtedy będzie piąte. To wtedy już będzie piąty bejbuś.
Ojej, a już wiecie, co to będzie? Czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka?
To jest tajemnica. Chcemy niespodziankę.
Aha, no dobrze, dobrze.
Ja już chciałem wiedzieć, ja podejrzewam, że to będzie chłopiec. Aha, tak.
Aha, dobrze, dobrze. No to chodźcie, zaproszę was, możecie wejść, no jak już przyjechaliście.
O, nigdy tutaj nie byłem, jak mnie zaprosiłaś, tylko jak spałaś.
No bo ja nie chciałam zdradzić, gdzie ja mieszkam, tak naprawdę, ale wiecie co, ja za bardzo nie mogę tak was tutaj przyjmować, bo chyba nie chcecie zostać tutaj dłużej, nie? No to, no kawę możemy wypić, ale...
Ale my nie chcemy tu nawet siedzieć, my tylko tutaj wpadniemy, pogadać i my wyjeżdżamy stąd.
O, to dobrze, bo już się tak stresowałam, że może...
W ogóle nas nie będzie, już nie wiem kiedy się...
A gdzie wy wyjeżdżacie? Wyjeżdżacie w ogóle z Brookhaven? Już was tutaj nie będzie?
Nie będzie nas.
No tak, nie będzie nas tu.
Pakujemy cały dorobek, uciekamy stąd, koniec.
Wracamy do Korei.
A co z chłopakami z Saja Boys? Oni też wracają?
Też wyjadą, też oni swoim prywatnym samolotem, my naszym wspólnym.
Czyli już nie będzie huntrix, nie będzie Miry, w sensie takiej tej dorosłej. Gdzie jest w ogóle twoja koleżanka?
A nie wiem, gdzie poszła. Ja już z nimi tak nie rozmawiam, odkąd mam moją szczęśliwą rodzinkę. Na nich się skupiam.
A, rozumiem.
Trochę nie mamy czasu, trochę nie mamy
Czyli będzie koniec
Tak.
czasu.
K-popu na moim kanale. Już nie będzie naszego wspólnego nocowania ani nic, tylko będzie moja rodzina. Ale w sumie się cieszę.
Słuchaj, zawsze ci możemy wysłać adres, jak będziesz chciała, to nas odwiedzisz w Korei.
Ja bym miała was odwiedzić w Korei.
No jakbyś
<gasps> To było
Pewnie.
chciała.
zawsze moje marzenie. I zjeść taki prawdziwy ramen. Wow. Ej, może kiedyś przyjadę, może wezmę pięcioraczki i przyjadę.
No.
A chodźcie, pokażę wam, w jakim domu ja mieszkam.
Pięcioraczki?
No
I ty
To ile ty
przecież...
mówisz, że my mamy dużo dzieci, a ty masz pięcioraczki?
masz tych... A ile ty masz dzieci?
No właśnie.
No ja mam piątkę, mam Kubusia i małą Amelkę, <laughs> więc też mam całkiem sporo.
No to masz siódemkę, a ty powiedziałaś, że czwórka to duża.
Siódemkę? To jest więcej niż my.
Ale wy macie jednego demona, a to są łowczynie.
No właśnie.
Jak wy to robicie?
<laughs>
Jak powstaje ten miks? Czy oni nie będą siebie, wiecie, <clears throat> nawzajem, no wiecie, co robią łowczynie zresztą.
Nie będą, nie będą. To jest trochę taka dziwna rodzinka, ale nasza.
Nie.
No właśnie, zwariowana rodzinka. Chcecie sobie usiąść? Rozgośćcie się.
O, tak, tak, ja sobie chętnie, o, tak, jak
O, no pewnie.
Podoba ci się mój dom?
super.
Fajny mam dom, co? Wiem, że ci wcześniej go nie pokazałam. Przepraszam, ale bałam się, że będziesz chciał w nim zamieszkać jeszcze ze mną.
Ładny, ładny jest ten dom. No taki, powiem, prawie tak bogaty jak nasze, nie?
No jestem ciekawa, jak wy mieszkacie w tej Korei.
No ale w porównaniu do naszego trochę bieda.
Tak? Macie lepszy?
No oczywiście, że tak.
No, mamy...
Ej, a weźcie mi zdradźcie, będziecie nagrywać własną piosenkę? Taki miks Saja Boys i ogólnie Huntrix?
Myśleliśmy o czymś takim, ale nie wiem, czy ludzie by chcieli to usłyszeć.
No właśnie, jest ciężko ze znalezieniem czasu.
No... Ja bym była fanką numer 1. Ej, może się wymienimy numerami. Co ty na to? I jak na przykład coś ułożycie, to ja bym chciała zobaczyć.
Rumi, mogę się wymienić numerami?
Ty z nią? Nie, ze mną możesz się wymienić numerem. A po co ci numer telefonu do mojego chłopaka?
Nie denerwuj się, nie denerwuj się, Rumi, Rumi.
Dobrze, Rumi, to ja z tobą się wymienię. Ja ciebie i tak bardziej lubię, jesteś fajniejsza.
No dobra.
Czasem sobie poplotkujemy, powiesz mi, co tam u dzieciaków, bo one chyba szybko rosną, te dzieciaki twoje widzę. Dobra.
No, jak na drożdżach.
To ja już tutaj cię tutaj daję, okej. Dobra, mam cię. Jak będziecie mieli jakąś wspólną nutkę, jakąś wersję demo, to mi podeślij, ja powiem, czy jest fajna. Chcę wam doradzać.
No dobrze, podeślę ci, dasz nam trochę rad.
No pewnie, że tak. Ej, dostałam mikrofon od twojej małej demonki, w sensie łowczyni, znaczy się, bo ja się co chwilę mylę. I co, ja mam coś zaśpiewać? Ja nie umiem śpiewać, zostawię to wam. Ale dzięki, że mnie odwiedziliście.
No nie, zaśpiewaj dla nas i dla naszych dzieci.
A ja nie umiem zaśpiewać, ale niedługo będzie moja piosenka, słuchajcie, bo tak czekają wszyscy i piosenka będzie we wrześniu, bo wszyscy się mnie pytają w komentarzach, więc już prostuję. Będzie wszystko we wrześniu, jest wszystko w produkcji, piosenka jest nagrana, ale jeszcze teledysk i niebawem we wrześniu będzie moja piosenka i was też zaproszę na premierę Jinu oraz Rumi.
Brawo, ale super, ja bym chciał to usłyszeć.
Tra.
No, jest naprawdę fajna ta piosenka, ale
Ja tak samo.
A o czym jest ta piosenka?
jeszcze nie chcę...
O czym ty śpiewasz?
No, śpiewam tutaj ogólnie w Brookhaven, śpiewam też troszkę o moich dzieciaczkach, o wszystkim, to jest bardzo
Uuu.
A o mnie coś śpiewasz?
fajna. No nie, Rumi, bo cię nie było.
Rumi, czemu miałaby śpiewać o tobie?
No właśnie.
Ty nie jesteś jej rodziną.
No bo ja też jestem fajna.
No jesteś fajna, ale o tobie nie śpiewam, ty masz swoje piosenki.
No dobra.
No to co? Dziękuję, że Jinu, no, chociaż miałam z tobą różne...
Może chociaż odprowadzisz nas na lotnisko?
Nie. No odprowadzę was, odprowadzę was, to pojadę z wami. Jeszcze pięcioraczki mają wakacje, więc one korzystają, są tam z przyjaciółkami, więc mogę skoczyć z wami, odprowadzę was, no dobra.
To chodź. Chodźcie, dzieciaki, wsiadajcie wszyscy.
Ach, kończy się pewien etap, trochę mi smutno zawsze, jak ktoś wyjeżdża z Brookhaven, niestety. No ale może jeszcze kiedyś będzie nam dane się zobaczyć. O, wsiadaj, mała Mira, o jest. Wszyscy są. Mały demonek w ogóle już do mnie nic nie mówi.
Dobra.
On nawet mnie chyba nie kojarzy. On naprawdę nie jest moim synkiem ani nic. To jakieś były czary, prawda, Jinu?
No, to były czary, ale no wybacz mi, Patty, ja po prostu już chciałem mieć rodzinę, no.
No ale ja na szczęście wkroczyłam i na szczęście ja was znowu połączyłam. To jest moja zasługa, że jesteś z Rumi.
No właśnie, od razu powinieneś do mnie przyjść, a nie do niej.
No, to trochę...
No tak, prawda.
No i Rumi, no.
I na szczęście przygotowałam tą zasadzkę w jaskini na was i dzięki temu Huntrix was odkryło i się pogodziliście i wszystko dzięki mnie, ale ja jestem genialna. Dobrze, że ja to zrobiłam, prawda?
Tak, Patty, nie wiem, co byśmy zrobiły bez ciebie.
No, ja dużo sobie zawdzięczam. Całe szczęście, dobrze, że Smajsą się nic nie dowiedział, widzowie, jak coś to mu nie piszcie, że ja z Giną czy coś. To tam było, minęło, zaraz pięcioraczki.
A to ty masz chłopaka?
No mam chłopaka, przecież tyle razy ci mówiłam, co ty eliksiry na niepamięć brałeś, czy co?
A, <laughs> o, faktycznie, coś tam mówiłaś. A, my to wtedy nie Rumi, nie denerwuj się, ja nic tu nie... Dobra, ja już nie, nieważne,
No już lepiej...
No znowu będziesz spał na tapczanie.
nieważne,
No właśnie, lepiej nic nie pyskuj do Rumi, bo wiesz, jak to się kończy, ona się bardzo denerwuje.
O, no wiem. Ja też się nie mogę denerwować.
A jeszcze jestem w ciąży, nie powinnam się denerwować.
Dobrze, spokojnie, Rumi!
Nie denerwuj się, Rumi, wszystko jest dobrze, chodź.
Ugh! Wszystko jest dobrze!
Ja wezmę wszystkie walizki, wy się pożegnajcie z Patty.
No, pożegnajcie się tutaj ze mną. Chodź tutaj, Rumi, daj buziaka w policzek. Mua!
No buzi, buzi, ale nie zbliżaj się już do mojego chłopaka.
No nie, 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 życzę ci szczęśliwego rozwiązania i tak dalej.
Dobra, mam wszystko.
No to na razie, Jinu, chociaż rękę ci podam, wiesz co, poczekaj.
Patty.
Nie, nie podawaj mu ręki, nie Go.
No to chociaż ci tak pomacham z daleka, o.
O, Rumi.
Pa!
O, tak można.
No, tak z daleka.
Patty, dziękuję ci za wszystko. Dziękuję, że pomogłaś zrozumieć, że Rumi jest moją miłością i teraz jestem szczęśliwy. Bardzo ci dziękuję za to, Patty.
No. Wasza zakazana miłość. Ach, dobra, to idźcie, jeszcze wam pomacham, jak będziecie wchodzić do samolotu.
Dobra, chodź Rumi, chodźcie dzieci.
Jeszcze was odprowadzę. Muszę mieć pewność, że oni odlatują na pewno stąd, <laughs> widzowie.
Chodźcie.
Chodźmy już.
Chodźcie,
No, idźcie, idźcie.
Zaraz nam odleci samolot.
chodźcie, bo już, żeby nam nie uciekł do Korei daleka droga.
Daleka droga.
Dokładnie.
To papa! Papa, trzymajcie się!
Pa, Patty, miło było cię poznać, mam nadzieję, że nas
Papa!
Trzymajcie się!
odwiedzisz.
Trzymajcie się!
Dziękujemy za uratowanie naszego związku!
Pa! Na razie! I poszli. Ale cicho, ale dziwnie. Zostawili mi autobus, ale nie chcę tego autobusu. Zobaczcie, Brookhaven wróciło do normy, nie ma wieżowców, nie ma oświetleń, nie ma koncertów, nie ma żadnych zdjęć Saja Boys ani Huntrix, bo wszystko się zmieniło. Widzowie, ale też zmieni się to, ponieważ tu jest jakaś nowa konstrukcja, znaczy powstaje. I dzisiaj będę nagrywać update, więc jutro o godzinie 9 w sobotę zobaczycie ten update na moim kanale. Zobaczcie, w momencie, kiedy ja to nagrywam, to zostały jeszcze 2 dni i 7 godzin. Ale w sobotę oczywiście będzie ten update na moim kanale, będziemy sobie to wszystko sprawdzać, więc zachęcam, żeby być na moim kanale, subskrybować, bo będzie piosenka, będzie powrót Amelki do szkoły. Huntrix i Saja Boys wyjechali. No widziałam to na własne oczy. Widzieliście, jaką w ogóle sobie rodzinkę założyli? Przyjechali się pożegnać. Brookhaven wróciło do normy. No i jest super, widzowie, bardzo się cieszę. Subskrybujcie oczywiście i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, pa!